Młodzi absolwenci weterynarii odebrali swoje dyplomy podczas tradycyjnego uroczystego dyplomatorium w Centrum Konferencyjnym U W M. Dyplomy lekarzy weterynarii otrzymało sto trzydzieści siedem osób, w tym sto osiem kobiet.
Z reguły jest to największa uroczystość na wydziale, głównie z tego powodu, że jest bardzo dużo gości, przybywają rodzice, przybywają żony, mężowie, w związku z tym z reguły jest to ta uroczystość, która wypełnia tą salę po brzegi, a często jeszcze brakuje miejsc, brakuje miejsc siedzących. Niepokoi nas troszeczkę fakt, iż tworzone są nowe kierunki w Polsce, nowe kierunki w zakresie studiów weterynaryjnych, ale niepokoi to nas głównie w takim aspekcie, czy w przyszłości, dość dalekiej, nie powstanie nadprodukcja, bowiem studia weterynaryjne są bardzo trudne i w pracy nie będzie odpowiedniego wynagrodzenia, no to raczej chętnych do studiowania po prostu będzie mniej. Ale my nie mamy powodów do obaw, na pewno odpowiednich kandydatów na studia znajdziemy, spotkamy i nie będziemy musieli podejrzanie ich mocno szukać.
W tym roku uroczystość rozdania dyplomów zaszczycili goście z Wydziału Medycyny Weterynaryjnej Uniwersytetu w Gießen, między innymi profesor doktor honoris causa Martin Kramer, dziekan, prezes Niemieckiego Towarzystwa Weterynaryjnego i profesor Bernd Hoffmann, doktor honoris causa U W M. Pojawili się także przedstawiciele Inspektoratów Weterynaryjnych Samorządu Zawodowego Lekarzy Weterynarii z naszego i ościennych województw. Wielu z nich to absolwenci kortowskiej weterynarii.
Przyrzekam,
Przyrzekam,
że przy wykonywaniu obowiązków mego zawodu
że przy wykonywaniu obowiązków mego zawodu
postępować będę sumiennie i gorliwie.
postępować będę sumiennie i gorliwie.
Przestrzegać będę godności zawodu,
Przestrzegać będę godności zawodu,
wpływać w miarę sił na postęp nauki weterynaryjnej,
wpływać w miarę sił na postęp nauki weterynaryjnej,
a wszystkie obowiązki, które ustawy i rozporządzenia przepisują,
a wszystkie obowiązki, które ustawy i rozporządzenia przepisują,
w wykonaniu powinności i powołania mego ściśle pełnić będę.
w wykonaniu powinności i powołania mego ściśle pełnić będę.
Dziękuję bardzo.
Angelika Baranowska, lekarz weterynarii Aleksandra Dominika Wolska. Lekarz weterynarii Mateusz Bach. Lekarz weterynarii Dominika Lekarz weterynarii Aleksandra Lubańska. Lekarz weterynarii Paweł Sosnowski. Lekarz weterynarii Magdalena Lekarz weterynarii Magdalena Lekarz weterynarii Agnieszka Golonka.
Lekarz weterynarii Martyna Freiman. Lekarz weterynarii Patrycja Gajda. Lekarz weterynarii Klaudia Gardzielewska. Lekarz weterynarii Klaudia Marcinkowska. Lekarz weterynarii Aga Godlewska. Lekarz weterynarii Maria Kosińska. Lekarz weterynarii Marcin Lekarz weterynarii Lekarz weterynarii
Gratuluję bardzo serdecznie.
Lekarz weterynarii Maria Jaworska. Lekarz weterynarii Alicja Jachna-Kozian. Lekarz weterynarii Monika Jędrzejewska. Lekarz weterynarii Agnieszka Kalisz. Lekarz Weterynarii Martyna Król. Lekarz weterynarii Anna Kałdowska. Lekarz weterynarii Krzysztof Kamiński. Lekarz weterynarii Kinga Czerpińska. Lekarz weterynarii Marta Kwiatkowska. Lekarz weterynarii Agata Lekarz weterynarii Hubert Nowacki. Lekarz weterynarii Ewa Wójt. Lekarz weterynarii Konrad Weta. Lekarz weterynarii Julia Kwiatkowska. Lekarz weterynarii Agata Kwiatkowska. Lekarz weterynarii Anna Mikołajska. Lekarz weterynarii Łukasz Kowalik. Lekarz weterynarii Izabela Gryc. Lekarz weterynarii Maria Kwiatkowska. Lekarz weterynarii Robert Kamiński. Lekarz weterynarii Katarzyna Kukuła. Lekarz weterynarii Anna Lipińska. Lekarz weterynarii Aleksandra Lipka. Lekarz weterynarii Aleksandra Michalska. Lekarz weterynarii Piotr Maciej. Lekarz weterynarii Miłosz Nowacki. Lekarz weterynarii Joanna Marczak. Lekarz weterynarii Adam Owsiak. Lekarz weterynarii Łukasz Marsz. Lekarz weterynarii Mateusz Mazurek. Lekarz weterynarii Andrzej Malarz. Lekarz weterynarii Roxana Bajer. Lekarz weterynarii Natalia Muszczak. Lekarz weterynarii Nina Mijewska. Lekarz weterynarii Aleksandra Dusznej. Lekarz weterynarii Julia Morawska.
Lekarz weterynarii Patrycja Mierzuk.
Gratulacje, panie doktor.
Lekarz weterynarii Agnieszka Nowak.
Gratulacje, pani doktor.
Lekarz weterynarii Paweł Ceglicki.
Panie doktor, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Olaf Piechowiak.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Paulina Okuniewska.
Panie doktorze, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Zuzanna Pietrucha. Lekarz weterynarii Tomasz Orłowski.
Serdecznie. Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Aleksandra Patyra.
Panie doktorze, aplauz serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Monika Kondrasz. Lekarz weterynarii Aleksandra Tomala. Lekarz weterynarii Dorota Pietruszka. Lekarz weterynarii Monika Szpila. Lekarz weterynarii Anna Cicha. Lekarz weterynarii Beata Kiełbowska. Lekarz weterynarii Joanna Kiełbowska.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Krystian Zieliński. Lekarz weterynarii Anna Kiełbowska.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Angelika Kobiałowska.
Gratulacje.
Lekarz weterynarii Łukasz Marczyński.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Kornelia Książek.
Mateusz
Lekarz weterynarii Patryk Dziwisz.
Gratulacje, panie doktorze.
Lekarz weterynarii Paweł Kurwiński.
Gratulacje, panie doktor.
Lekarz weterynarii Małgorzata Rawska.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Adam Radek. Lekarz weterynarii Anna Roman.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Monika Rozen.
Panie doktorze, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Kamil Uniejowski. Lekarz weterynarii Marcelina Lipińska.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Magdalena Ryśkiewicz.
Serdecznie serdecznie pani doktor.
Lekarz weterynarii Dominika Fiedorowicz.
Paulina Lipińska.
Lekarz weterynarii Paulina Skiba.
Lipiński,
Lekarz weterynarii Weronika Przybytelko.
Serdecznie gratulacje doktor.
Lekarz weterynarii Oliwia Cebulska.
Serdecznie gratulacje doktor.
Lekarz weterynarii Łukasz Straszak.
Gratulacje serdecznie pani doktor.
Lekarz weterynarii Patrycja Cieślak.
Gratulacje serdecznie pani doktor.
Lekarz weterynarii Igor Stolarek.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Karolina Strąg.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Justyna Wrzesińska. Lekarz weterynarii Paweł Wrzesiński.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Michalina Skórzyńska.
Gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Paulina Piątek.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Weronika Schmidt.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Karolina Szczypka.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Karolina Ścibak.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Katarzyna Kościołek. Lekarz weterynarii Beata Toporek. Lekarz weterynarii Anna Wetel.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Kamila Walczak.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Adrianna Tarkowska.
Serdecznie gratulacje
Lekarz weterynarii Magdalena Wicińska.
Klaudia.
Lekarz weterynarii Anita Wiśniewska.
Gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Paulina Gosik.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Jagoda Wróbel.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Joanna Wróblewska.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Bartosz Wysocki.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Zuzanna Zacharek.
Serdecznie gratulacje pani doktor.
Lekarz weterynarii Justyna Zajkowska.
Gratulacje serdecznie pani doktor.
Lekarz weterynarii Katarzyna Zalewska.
Serdecznie gratulacje i serdecznie.
Lekarz weterynarii Agata Szelmowska.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Alicja Zielińska.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Aleksandra Witkowska.
Serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Katarzyna Zalewska.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.
Lekarz weterynarii Adrianna Jagoda.
Pani doktor, serdecznie gratulacje.